Jestem przed Hutą Warszawa, to znaczy przed biurowcami Huty Warszawa. Przyjechałem tutaj coś kupić, ale okazało się, że to, co mi zaproponowano, to nie jest to, co bym chciał. No i wracając, tak mnie naszło, że może o tej Hucie Warszawa opowiem. Szczególnie, że mój ojciec pracował w Hucie Warszawa i był w Solidarności. I był też internowany, ale o tym nie będę teraz opowiadał. Bardziej mnie interesuje cały czas to, co mówiłem też w poprzednim szorcie. Lewandowski, Tusk, teraz Brzoska, którego Lewandowski, nie Lewandowski, Tusk, jak przemawiał, zobaczył, powiedział, to co, rzucasz wyzwanie, to co, robimy, robimy, zaczynamy działać? No, a Brzoska mówi, ojej, będę to robił. Dobrze usiądę. Stanął z tym swoim wyrazem twarzy, przedsiębiorca, miliarder. Hmm. U niego ludzie pracują na śmieciowych umowach, ale to nieistotne. No i on teraz będzie pakiet dla przedsiębiorców, on będzie reperował polską przedsiębiorczość. Znowu P R-owskie zagrywki, a Brzoska albo nie miał wyboru, albo jest na tyle głupi, że się dał podpuścić Tuskowi, a Tusk, jak topielica, go, znając życie, utopi. To znaczy i tak Tuska jest poza granica, e, Brzoska jest poza granicami Polski, więc może mu tam, a może to go ani ziębi, ani grzeje, ale na pewno jego ego wzmocnił. A Tusk, jak taka hedera, jak taki powój, obsiada różnych ludzi, po czym wysysa z nich, topi i jak taka, już nie wiem co, przerzuca się jak taka narośl, taka jemioła, o takie właśnie jemioły jak tutaj rosną, przerzuca się na kolejnego. A lud się cieszy. Lud cieszy się, że polski Musk, Brzoska i polski Donald Trump, czyli podróbka Donalda Trumpa, coś dla nas robi. A tak naprawdę to zrobił tyle, że sprywatyzowali ten kraj, odebrali ludziom pracę, zbudowali takie centra handlowe, które są własnością międzynarodowych korporacji. Teren tutaj jeszcze jest olbrzymi do zasiedlenia, czekają, będą powstawać nowe, nowe, nowe przedsięwzięcia, a całą produkcję przeniesie się do Chin, do Indii, do Pakistanu, do biednych krajów, gdzie tam się będzie tych ludzi wyzyskiwać. Tak zostaliśmy sprywatyzowani przez tych Lewandowskich, Tusków i innych, którzy tylko po prostu przychodzą i grabią. I grabią. A o tym miejscu opowiadałem w pierwszym szorcie.